Witam serdecznie. Testowaliśmy już rodzinną szóstkę, testowaliśmy kompaktową trójkę. Czas na małą miejską dwójkę. Czy to, że jest najmniejszym samochodem w palecie Mazdy, oznacza, że oferuje najmniej? Sprawdźmy to w naszym teście. Nową dwójkę zobaczyliśmy po raz pierwszy niemal dokładnie rok temu w Stanach Zjednoczonych. Do Europy dopłynęła nieco później, z nieco inną specyfikacją techniczną oczywiście, ale wyglądała na szczęście tak samo, czyli była bardzo podobna do prototypu, którym się wszyscy zachwycali, do Mazdy Hazumi. Mimo względnie niewielkich gabarytów, bo auto mierzy cztery metry sześć centymetrów, niemal metr osiemdziesiąt szerokości i nie, niewiele poniżej metr pięćdziesiąt wysokości, projektantom, stylistom udało się upchnąć do niego to wszystko, co znamy i lubimy z większych modeli, czyli z Mazdy sześć, trzy i tak dalej. A więc widzimy bardzo charakterystyczny dziób, grill, światła, światła L E D, charakterystyczny dla samochodów już po faceliftingu. Także widzimy tu z przodu ładne auto. Takie jak wszystkie inne Mazdy. Niektórzy twierdzą, że gdyby ogłosić konkurs piękności wśród samochodów miejskich, to Mazda dwa zgarnęłaby koronę Miss. Przedłużona maska, cofnięta kabina pasażerska, to wszystko daje takie proporcje, które rzeczywiście odpowiadają tej filozofii Kodo, dusza ruchu. Całość prezentuje się naprawdę dynamicznie, chociaż pewnie niektórzy i tak pokuszą się o drobne modyfikacje. Moim zdaniem w tym przypadku wystarczą nieco większe felgi i auto będzie wyglądało jeszcze lepiej. Mazda przewidziała do trójki trzy silniki, właściwie to jeden w trzech odmianach. Najsłabszy ma siedemdziesiąt pięć koni, ten środkowy dziewięćdziesiąt i topowy sto piętnaście koni mechanicznych. Najsłabszy dostaniemy tylko z manualną pięciobiegową skrzynią biegów, ten nasz najmocniejszy tylko z manualną sześciobiegową, ale ten środkowy dziewięćdziesięciokonny możemy dostać albo z pięciobiegową manualną, albo z sześciobiegową automatyczną. My dzisiaj mamy przyjemność testować najmocniejszą stupiętnastokonną wersję, sto czterdzieści osiem niutonometrów momentu obrotowego. To wszystko pozwala nam rozpędzić samochód do setki według zapewnień Mazdy w osiem i siedem dziesiątych sekundy. Próbowałem dzisiaj trzykrotnie i nie wiem, być może zjadłem obfite śniadanie, być może chodzi o to, że zatankowałem samochód do pełna tuż przed pomiarami. Tak czy inaczej, po trzech pomiarach nie udało mi się zejść poniżej dziewięciu. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to wynosi ona dwieście kilometrów na godzinę, a tutaj przyjechała do nas Straż Miejska i będą zaraz z nami rozmawiać. Ale będziemy nagrywać dalej? Mm, chyba nie. W każdym razie nie będą z nami rozmawiać. Gramy dalej.
Spalanie. O spalaniu chciałem powiedzieć. Spalanie wyniesie według zapewnień producenta cztery i dziewięć, natomiast w trasie będzie to niewiele powyżej czterech, a w mieście niewiele powyżej sześciu. Dodajcie do tego około pół litra i będziecie mieli wynik w miarę realny, jeśli będziecie jechać bardzo, bardzo spokojnie. W praktyce wyjdzie jednak przy takiej normalnej jeździe jeszcze odrobinę więcej. Bak mieści czterdzieści cztery litry i rezerwę, jak dzisiaj wyliczyłem, wynosi <laughs> dokładnie pięć litrów, dlatego że przyjechałem dzisiaj na stację paliw, miałem jeden kilometr zasięgu i zmieściło się trzydzieści dziewięć. Jeśli ktoś oglądał moją prezentację Mazdy C X trzy, to z pewnością rozpoznaje to wnętrze, bo mały crossover przejął z Mazdy dwa praktycznie całe wnętrze, pomijając może parę drobnych detali. Przejął i rzeczy pozytywne, czyli bardzo ładny design, dbałość o detale, bo tu naprawdę jest na czym oko zawiesić, jest ładnie. Jak i rzeczy, które no, najchętniej to bym poprawił. I tu mam na myśli przykładowo te zegary, które wyglądają oczywiście bardzo fajnie. Na środku mamy bardzo sportowo umieszczony obrotomierz, ale prędkościomierz niestety jest cyfrowy, jest w takim małym okienku i nie jest to zbyt wygodne podczas jazdy na co dzień. Również od strony wizualnej chyba wolałbym, żeby to było bardziej klasycznie rozwiązane miejsce do wsuwania płyty, dlatego że no jak widać, to, to jest jakoś tak, jakby ktoś pomyślał, aha, zapomnieliśmy dorobić, no to doróbmy tutaj w tym kawałku plastiku. To nie wygląda jako miejsce do wkładania płyt, tylko bardziej jako szczelina, która powstała mniej lub bardziej przypadkowo w tym miejscu. Może to jest tylko moja ocena, zresztą nieważne, przejdźmy do rzeczy konkretnych, czyli przykładowo do tego, że księgowi mimo takiego projektu jednak mieli coś do powiedzenia, bo podobnie jak w Mazdzie C X trzy jest tu całkiem sporo twardych tworzyw. Tak jak powiedziałem, twardych nie znaczy, że brzydkich, dlatego że tu i ówdzie widać nawet tutaj wśród tych twardych takie na przykład ładne wzory karbonowe. Tego naprawdę jest całkiem sporo i to wszystko wygląda dobrze, co nie zmienia faktu, że jest twardo. Tu się robi troszkę bardziej miękko, tutaj w sumie tu jest bardziej miękko niż tu. Dziwna sprawa. Po prawej stronie brak podłokietnika, bo to jest samochód na miasto, więc okej, nie musimy tutaj mieć podłokietnika, ale w jego miejscu znajdujemy dwa miejsca na kubeczki. Tutaj z tyłu jest kieszonka w sumie dla pasażerów siedzących z tyłu, ale ja akurat wykorzystuję, żeby odłożyć telefon, dlatego że tu się do końca nie mieści, tu niestety nie mieści się też, więc wędruję gdzieś tam do tyłu. Jak już tu jesteśmy, to pokazuję dwa U S B, kartę S D, dwanaście woltów.
E, idziemy dalej, szukamy schowków. To jest schowek w drzwiach, całkiem pojemny, zresztą widać bez problemu. E, tu na przykład możemy zmieścić półtoralitrową butelkę i wszystko gra. Możemy też spojrzeć do schowka przed pasażerem. O, źle go otworzyłem, powinienem go otworzyć tak. O właśnie, nie ma niestety płynnego, powolnego wyjeżdżania, on po prostu wypada, ale jest całkiem pojemny. No i na koniec może jeszcze szarpanie za uchwyt, uwaga. No, jak widać, całkiem wyraźnie się deformuje. Jak słychać, nic nie skrzypi, a więc jest to całkiem dobrze zmontowane. I może jeszcze na koniec, na koniec opowiem o fotelach, które oczywiście nie są standardowe, ale są naprawdę genialnie zaprojektowane i od strony wyglądu, i od strony funkcjonalności. Są dobrze wyprofilowane, trzymają na boki i mają takie połączenie. Tu mamy trochę skóry, tu mamy trochę takiego materiału, który sprawia, że siedząc na tym fotelu nie odjeżdżamy gdzieś na ostrym zakręcie, ani w prawo, ani w lewo, ani do przodu, ani do tyłu, to po prostu działa i wygląda. A to jest dosyć rzadkie połączenie. Tu akurat Mazdzie się udało, aż szkoda, że te fotele nie są w standardzie. Małe miejskie auto, nie można się spodziewać cudów, a jednak dwumetrowiec z przodu bez problemu się mieści. Kierownicę regulujemy w dwóch płaszczyznach, zakres jest wystarczający. Fotel zresztą bardzo wygodny i taki z wyraźnym trzymaniem bocznym. Regulujemy również tutaj na wysokość, standardowe pochylenie, standardowe przesuwanie przód-tył. Niestety nie znalazłem tutaj regulacji odcinka lędźwiowego. Jeśli chodzi o ustawienie zagłówka, to patrzcie, nie jest to może idealne, ale może już być, bo i tak wysunęło się całkiem sporo. No i zobaczmy, ile miejsca za mną. Od auta miejskiego nie spodziewamy się oczywiście z tyłu zbyt wiele miejsca, więc ja na długość się nie mieszczę. Tutaj moje kolana weszły do fotela. Kierowca to niewątpliwie czuje. Co prawda ja tutaj nie znalazłem nic twardego, niekomfortowego, ale w tej, w tej pozycji raczej długo nie zajadę. Do, nad głową nie mam miejsca. Tutaj jak widać głowa jest w podsufitce, a więc test dwumetrowca jest oblany, co moim zdaniem żadną niespodzianką nie jest. Przesuwam się na prawą stronę. Tu akurat fotel jest przestawiony pod kogoś o wzroście metr powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt. W tej wersji ja się oczywiście bez problemu mieszczę. Tutaj na środku mamy taki całkiem szeroki tunel środkowy. Mamy tu też taką kieszonkę, na przykład na telefon komórkowy, ale tu chciałbym jeszcze mieć oczywiście nawiewy, czy może na słupkach B, ale pamiętamy, to jest auto miejskie, dlatego też tu nie mamy takich udogodnień. Podobnie jak nie mamy zbyt wiele kieszonek, bo jedyna, którą znalazłem, to jest ta, no pomijając jeszcze tą na telefon, bo tu po lewej stronie nie ma, w drzwiach również niestety nie ma, podłokietnika również nie znalazłem, e, oświetlenie nad głową również nie znalazłem. Możemy pokazać jeszcze, jak bardzo można wysunąć e, zagłówek. To jest górna pozycja, to jest dolna pozycja. Na skrajnych pozycjach na tylnej kanapie mamy mocowanie Isofix.
Bagażnik w aucie miejskim nie musi być duży, ale autem miejskim jeździmy na drobne zakupy, więc musi znaleźć się miejsce na odwieszenie jednej czy drugiej siateczki, tak żeby nasze pomidory nie rozsypały się po całym bagażniku. Tymczasem zaglądamy do dwustuosiemdziesięciolitrowego bagażnika Mazdy dwójki i nie widzimy ani jednego haczyka, ani po prawej, ani po lewej, nigdzie nic takiego nie znalazłem. I to jest moim zdaniem błąd praktyczny. Poza tym mamy tu całkiem wysoki próg załadunku, popatrzcie, tu jest całkiem, całkiem sporo na wysokość. Podłoga, tu jest prawdopodobnie do, dodatkowe opcjonalne wyposażenie. Tu jest właściwa podłoga, nie jakaś taka super solidna, ale dobrze wykończona, a oprócz tego pod nią znajdujemy niestety zestaw naprawczy. Zapewne koło dojazdowe jest do kupienia i zapewne kosztuje, jak to w Maździe, jakieś nierozsądne pieniądze, więc być może dlatego testówka nawet tego nie ma. Po złożeniu uzyskujemy dziewięćset czterdzieści chyba, jeśli dobrze pamiętam, litrów pojemności bagażnika, jeśli złożymy oparcie tylnej kanapy, ale zwrócić uwagę należy, że uzyskamy tu całkiem spory próg. Plastiki na drzwiach są z przodu i z tyłu takie same, czyli twarde. Do Mazdy dwójki przesiadłem się z Golfa R warianta, więc przejście w dół, jeśli chodzi o moc, było praktycznie trzykrotne, ze trzystu koni na sto piętnaście, ale kolega, który przekazywał mi kluczyki do tego samochodu, powiedział, że mm, fajne auto. I teraz po paru dniach jazdy tym samochodem muszę potwierdzić, fajne auto. I tu można by opowiadać o różnych elementach, ja jednak zacznę od skrzyni biegów. Ja zawsze mówiłem, że skrzynie manualne w Mazdach to jest to i kupowanie Mazdy z automatyczną skrzynią biegów, która skądinąd też jest bardzo dobra, jest trochę pozbawianiem siebie przyjemności zmiany biegów w skrzyni manualnej i o niej można mówić tylko same dobre rzeczy. Precyzyjne, bardzo wyraźnie wchodzące biegi, odpowiedni opór, odpowiedni skok. To jest to. Jeszcze lepsza jest skrzynia w M X pięć, ale to jest dobra, wierna, taka mniej sportowa kopia tego, więc to jest dla mnie numer jeden. Druga rzecz, która mi się podoba, to jest silnik. To jest najmocniejsza wersja, więc wiadomo, że będzie całkiem nieźle jeździł. Silnik daje sobie radę z tym samochodem doskonale, bo nikt nie oczekuje ośmiu sekund do setki w aucie miejskim. Natomiast no, pali relatywnie dużo, bo jeśli tak jeździmy, wkręcając go czasem wyżej, a naprawdę chce się to zrobić, dlatego że słuchajcie, jak to brzmi. To jest to. Chce się tego słuchać i to niestety kosztuje, bo spalanie leci gdzieś tam w mieście, jak wkręcimy raz czy dwa, leci w okolice dziewięciu litrów, także to auto jak na małe miejskie zaczyna już trochę kosztować. No ale coś za coś, za to przynajmniej jeździ bardzo dobrze. Również w zakrętach, bo zawieszenie jest takie sprężyste, takie Mięsiste, bardzo dobrze czujemy, co podwozie, co koła w tej chwili robią na drodze i jak się ten samochód czuje w zakręcie. Jedynym minusem tak naprawdę tego samochodu jest to, że układ kierowniczy ma zbyt dużą siłę wspomagania i niestety, ale odbiera tą, to by mogło być kropka nad i, ale niestety to jest minus. Zbyt mocno wspomaga. Jak jedziemy szybko, to wspomaganie wciąż jest mocne. Jak skręcamy mocniej, kierownica wciąż jest za mocne, więc niskie prędkości na parkingu, ok, ale to mogłoby się wyraźniej zmieniać, o ile w ogóle się zmienia, kiedy jedziemy szybciej albo wkręcamy się w zakręt nieco, e, nieco mocniej. Więc e, tak naprawdę to jest największy minus, czyli układ kierowniczy, który jest taki zbyt e, relaksujący, zbyt e, mało sportowy, bo charakterystyka tego samochodu, nawet z tym silnikiem, który sto piętnaście koni, to nie jest jakaś rakieta, ale jak na ten samochód to jest naprawdę dosyć dużo i wydaje mi się, że wydaje mi się, że gdyby jeszcze ten układ kierowniczy był dopasowany, to tu można by było dać i sto pięćdziesiąt koni. A tak w tej, w tej obecnej konfiguracji myślę, że sto piętnaście to jest taka optymalna górna granica. Ciekawostką, która jest dostępna w standardzie wersji Sky Passion, jest Smart City Brake Support, czyli system, który przy pomocy specjalnych czujników monitoruje odległość auta do jadącego przed nim i w razie kiedy wykryje niebezpieczeństwo kolizji, to na początek, i to wszystko się dzieje przy prędkościach do trzydziestu na godzinę, na początek zwiększa ciśnienie w hamulcach, tak aby awaryjne hamowanie było bardziej skuteczne, a nawet w ostatniej chwili może zahamować zamiast kierowcy, eliminując w ten sposób e, kolizję całkowicie albo zmniejszając jej skutki. Kolejną ciekawostką, która być może nie jest nowością, ale jednak w tym segmencie samochodów to jest egzotyka, jest head-up display, który podnosi się po uruchomieniu silnika i wyświetla do trzech informacji jednocześnie. Warto też wspomnieć o systemie Mazda Connect, który się składa z siedmiocalowego ekranu dotykowego, ale tej funkcji dotykowej chyba nie będziemy musieli zbyt często używać, dlatego że mamy tu system H M I, czyli Human Machine Interface, którym naprawdę bardzo łatwo się steruje wszystkimi funkcjami. Mamy tu pokrętło, które jednocześnie możemy przechylać, możemy też klikać, naokoło są najpotrzebniejsze przyciski. Naprawdę to wszystko jest bardzo intuicyjne. Oprócz tego możemy oczywiście podłączyć smartfony. Jeśli w smartfonie zainstalujemy na przykład A H Radio, taką aplikację, to możemy mieć dostęp w samochodzie do trzydziestu tysięcy stacji radiowych z całego świata. I można by dodać jeszcze, że ten system jest dostępny tylko w dwóch najwyższych opcjach wyposażenia, czyli Sky Passion i Sky Energy. Jak na auto z tego segmentu to i tak dużo, ale ten miejski maluch potrafi jeszcze więcej. Mamy tu zestaw systemów bezpieczeństwa, które Mazda nazwała i-Active Sense i składa się to między innymi z systemu L D W, czyli systemu, który monitoruje nasz pas ruchu i ostrzega przed jego niezamierzonym opuszczeniem. Mam też, mamy też B S M, czyli system monitorowania martwego pola. Mamy też R C T A, czyli system monitorowania ruchu poprzecznego przy cofaniu.
H B C, czyli system automatycznie przełączający światło drogowe na mijanie, też to sprawdziłem w części technicznej, to będzie widać. No i system S C B S, czyli tak naprawdę system, który wspomaga hamowanie, o którym już opowiedziałem. Co ciekawe, dokupienie większej mocy silnika i większej ilości wyposażenia wcale nie jest aż tak zabójczo drogie. Różnica pomiędzy najtańszą i najsłabszą wersją, a najdroższą i najlepiej wyposażoną to zaledwie piętnaście tysięcy złotych. Najdroższa kosztuje sześćdziesiąt osiem tysięcy, najtańsza kosztuje pięćdziesiąt trzy. Problem jest taki, że ta najtańsza wcale nie jest tania, co za chwilę wyjdzie, kiedy spojrzymy na konkurencję, a tymczasem wspomnę jeszcze o opcjach, za które będziemy musieli dopłacić, nawet jeśli kupimy najdroższą wersję wyposażenia Sky Passion. dwa tysiące kosztuje lakier metaliczny, ten nasz trójwarstwowy Soul Red kosztuje dwa tysiące sześćset złotych, pakiet Safety kosztuje trzy tysiące złotych, pa-, pakiet wnętrza Off-White kosztuje trzy tysiące złotych i system nawigacji Mazda kosztuje dwa tysiące sto złotych. I teraz obiecana konkurencja. Przypomnę, Mazda dwa zaczyna się od kwoty pięćdziesięciu trzech tysięcy złotych. Popatrzcie sami, Ford Fiesta zaczyna się od czterdziestu pięciu, a więc wyraźnie taniej, z silnikiem sześćdziesięciokonnym. Honda Jazz jest droższa, ale wciąż tańsza od Mazdy dwójki. Zaczyna się od pięćdziesięciu jeden tysięcy pięciuset złotych z dziewięćdziesięciokonnym silnikiem. Hyundai dwadzieścia czterdzieści pięć tysięcy trzysta złotych za siedemdziesięciopięciokonny silnik. Opel Corsa czterdzieści tysięcy osiemset złotych, a więc jest naprawdę atrakcyjną propozycją w porównaniu do Mazdy dwa, bo kosztuje trzynaście tysięcy złotych mniej, dając siedemdziesięciokonny silnik benzynowy w podstawowej wersji. Peugeot dwieście osiem czterdzieści jeden siedemset, Renault Clio czterdzieści jeden czterysta pięćdziesiąt, dając obydwa te samochody silniki w okolicach siedemdziesięciu koni mechanicznych. Jak widać, spośród tych wymienionych tutaj samochodów Mazda dwa jest niestety najdroższa. Ok, ten samochód w podstawowej wersji rzeczywiście nie jest najbardziej atrakcyjny na rynku, ale jeśli oczekujemy od samochodu więcej mocy czy wyposażenia, to jego w pełni wyposażona i naj-, najmocniejsza wersja już nie odstrasza moim zdaniem tak bardzo w porównaniu z konkurencją. Ja bym ten samochód wziął pod uwagę, kupując auto z segmentu właśnie takich aut miejskich, bo pomijając już wygląd, który jest kwestią gustu, mi się akurat podoba, można wspomnieć o silniku bez turbodoładowania. Dla wielu klientów myślę, że to jest ważne, bo są różne opinie, ale myślę, że jest całkiem spore grono zwolenników aut z silnikami wolnossącymi. Można by wspomnieć też o tym, że samochód pochodzi prosto z Japonii, więc to też może być dla wielu klientów dodatkową, ważną dla nich cechą. Ale ja bym wspomniał przede wszystkim o tym, jak bardzo dobrze można ten samochód wyposażyć, jak na auto z tego segmentu. Myślę, że te wszystkie systemy na pokładzie jeszcze niedawno nie były tak oczywiste. Teraz są już dostępne. Nie twierdzę, że tylko w Mazdzie dwójce, ale ten samochód w tej naszej testowanej, dobrze wyposażonej wersji zrobił na mnie naprawdę dobre wrażenie. Przetestowaliśmy już chyba wszystkie modele Mazdy, została nam tylko M X pięć. Jeśli nie chcesz przegapić tego testu, subskrybuj nasz kanał i do zobaczenia.